Johnny'ego chce kupić nowe radio za osiem funtów, żeby wysłuchać przemówienia premiera, które trwa trzy razy dłużej niż mama Johnny'ego potrzebuje do usmażenia sześciu uncji makreli w sosie.
Ta, słuchaj, Nimrod. Potrafisz odpowiedzieć na każde pytanie?
Tak.
No to mam takie jedno. Dwa plus dwa równa się pięć.
To nie jest pytanie. To zdanie oznajmujące.
Ale to prawda.
Nie, nieprawda.
Czyli prawidłowa odpowiedź brzmi nie?
Genialne. Jeśli powie tak, to by znaczyło, że się pomylił, bo odpowiedź brzmi nie. Ale nie może powiedzieć nie, bo wyszłoby, że odpowiedź nie jest błędna.
Wiem, próbujecie mnie zmylić, ale ja nie dam się zmylić. Jestem Nimrod wspaniały, a wy nic nie wiecie.
A to jedno akurat wiem. Wiem, że nic nie wiem. I co ty na to? No mów, powiedz brak danych.
Powiedz, wyglądam jak lodówka.
Natychmiast przestańcie gadać.
Nie mogę. Wkurzanie ludzi to moja praca. Logika jest nielogiczna.
Gadać!
Siedzę! Nie widzisz? A, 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 a. Psy to samoloty.
Pizza to hamburger!
E, a, e, m, a.
A góra to ten na dół!
Tyson jest chudy!
A ty nie żyjesz.
I to wszystko ma sens.
Dosyć, wyrzucę was ze szkoły!
Jak wszystkich wyrzucisz, to ciebie wyrzucą z roboty.
Masz rację. Jak tu pięknie.
Ura!